W poprzednim odcinku zajmowałem się sprawami ukraińsko-bułgarskimi, a konkretnie biorąc porozumieniem, które Bułgaria, oczekiwane to było od strony bułgarskiej, iż zechce podpisać właśnie z Ukrainą, w którym to Bułgaria zobowiązuje się do 42 różnych, może się tak wyrażę, kategorii gestów, które miałyby zapewnić przez najbliższe 10 lat Ukrainie bezpieczeństwo. No to miały być gesty oczywiście wojskowe, okołowojskowe, przekazywanie różnego typu technologii, wsparcie wywiadowcze i takie tam terefere. Ja nie będę oczywiście powtarzał tutaj wniosków, które wygłosiłem w tym poprzednim odcinku. Odsyłam ewentualnie do tego epizodu wszystkich bardziej zainteresowanych. Tych, którzy go nie widzieli, to tylko tutaj poinformuję, że strona ukraińska w zamian za te 42 różne zobowiązania również jedno podjęła. To jest 43 punkt tego porozumienia. I ono polega na przyspieszeniu reform, wdrożeniu i przyspieszeniu reform. Więc my będziemy przekazywali cały zasób, jakikolwiek jeszcze w tym szczątkowym państwie bułgarskim pozostał, za co Ukraina odwdzięczy się reformami, nawet nie jakąś, powiedzmy, szczególną opieką, którą mogłaby roztoczyć nad mniejszością bułgarską w tym kraju, tylko reformami. Jakie to by były reformy? No tam korupcja, wiadomo, jakieś tam terefere. No i wspominam o tym przede wszystkim ze względu na to, że ta sprawa ma pewne rozwinięcie. Nie chcę poświęcać temu całego odcinka, tylko zrobię taki krótki wstęp właśnie nawiązujący do minionego nagrania. Chcę powiedzieć, że to porozumienie w dalszym ciągu nie zostało podpisane, chociaż premier Glawczew musiał dawać, ja widziałem aż 3, ale być może były ich nawet więcej, różne takie briefingi, konferencje prasowe, w których wytapiał z siebie smalec, próbując wyjaśnić, że niestety to nie jest możliwe, że on by bardzo chciał, no ale w końcu Bułgaria jest republiką parlamentarną, że on rozesłał do klubów parlamentarnych prośbę, aby się szybko ustosunkowały, aby można było to porozumienie podpisać, naciskał, nalegał, tłumaczył, że nie ma się tutaj czym specjalnie przejmować, że ono nie jest jakoś prawnie wiążące, że tylko deklaracja polityczna, że nie możemy zawieść partnerów, tralala, tralala. No ale nie będąc w Bułgarii, tylko właśnie w Brukseli na jakimś tam konwentyklu, zresztą na tym samym, na którym występował Zełenski i poinformował świat o tym, iż on uważa, że Putin jest szalony i że uważa również także, iż Putin wie, że jest szalony. No i tam wypowiedział jeszcze kilka innych kompletnych nonsensów. A, nawiasem mówiąc, to jest to samo. W tym samym miejscu i w tym samym czasie, w tych samych okolicznościach złożył on korupcyjną propozycję premierowi Słowacji Robertowi Fico. Miał mu tam przekazać Jakąś grubą forsę, już nie pamiętam dokładnie o jaki nominał chodzi, z zamrożonych aktywów rosyjskich, jeżeli Fico zechce zmiękczyć swoją postawę albo na przykład nawet wesprzeć aspiracje Ukrainy, jeżeli chodzi o wstąpienie do Sojuszu Północnoatlantyckiego, o czym Fico poinformował, znaczy ja widziałem dzisiaj rano, być może poinformował o tym wczoraj wieczorem. No ale też nie o tym chcę mówić, chcę tylko powiedzieć, że tam był też premier Bułgarii, no i on znalazł się w bardzo trudnej sytuacji, ponieważ był ewidentnie przyciskany i przez stronę natowską, i przez ambasadę amerykańską w Sofii i cały czas był bombardowany jakimiś żądaniami tutaj <laughs> zwyczajowego, usłużnego postępowania, ale bał się to zrobić. No i w dalszym ciągu się boi i wydaje mi się, że jest prawdopodobne, że tego porozumienia nie da się podpisać, dlatego że wczoraj, w czwartek, nie, przepraszam, przedwczoraj, w czwartek, no ulubiony przywódca, ukochany przywódca Bułgarii, czyli Bojko Borisow, <laughs> powiedział, że no w takich okolicznościach, w jakich tu Bułgaria w tej chwili się znajduje, to nie można sobie pozwolić na tego rodzaju taką polityczną dezynwolturę, nawet jeżeli to miałoby być potwierdzeniem, deklaracją czy potwierdzeniem naszego stanowiska, które jest oczywiście euroatlantyckie jak najbardziej, bo my tu za demokracją na Ukrainie i przeciwko jakimś tam ekscesom, które Rosja wszczęła. Natomiast no, tłumaczył tak pokrętnie, że to po prostu nie jest możliwe. No i skoro już on to powiedział, to sądzę, że do ambasady amerykańskiej dotarł ewidentny komunikat, iż premier Glawczew jest jednak pod jego pełną kontrolą i nie podpisze tego, chyba że ambasada amerykańska zechce tutaj rozważyć jakiś scenariusz wsparcia Bojko Borisowa w taki sposób, aby on znów został premierem Bułgarii, tak jak było to przez tam 15 lat przed 2020 rokiem, czy tam 2021. I wówczas Bojko Borisow może rozważyć tutaj jakieś działania, które będą zmierzały do usatysfakcjonowania właśnie strony amerykańskiej. Także takie gry i zabawy na świeżym powietrzu, właśnie jak mawia Maciej Wiśniowski, są tutaj realizowane. Przepraszam bardzo. W każdym razie na tym nie koniec, albowiem przewodniczący Partii Odrodzenie, Kostadin Kostadinow, powiedział w piątek, że członkowie jego organizacji, którzy pełnią różne funkcje w bułgarskich samorządach, podobnie zresztą jak samorządowcy z innych organizacji czy tam stronnictw politycznych, w ciągu ostatnich kilku tygodni byli intensywnie nagabywani przez przedstawicieli różnych środowisk amerykańskich organizacji pozarządowych i być może kół dyplomatycznych. No oni się tam wszyscy podobno tak dokładnie nie przedstawiali, no ale Prowadzili coś na kształt werbunku tych politycznych działaczy na, jako się rzekło, samorządowym szczeblu do jakichś takich projektów politycznych, które będą sterowane przez Stany Zjednoczone. Nie powiedział niestety niczego więcej a propos, no, co to dokładnie miałoby być. Wiemy tylko, no, prawdopodobnie ci ludzie też nie wiedzą, albowiem <clears throat> no, ci, którzy mu to zasygnalizowali, no to odmówili oczywiście i powiedzieli, że w żadnym wypadku, że to byłaby zdrada stanu i na nic takiego się na pewno nie będą pisali. Natomiast wiemy, że Amerykanie zaproponowali im na pewno i to już rzeczywiście zostało potwierdzone, znaczy nie przez bułgarskie społeczeństwo obywatelskie i jego organizacje, które oczywiście są w rękach Stanów Zjednoczonych, w większości przynajmniej, a reszta tam, ta, która nie jest, no to jest w rękach niemieckich czy tam Unii Europejskich. No ale oni tego nie powiedzieli, natomiast no, ci ludzie, którzy byli przedmiotem tych właśnie nagabywań czy werbunku, powiedzieli, iż oferowano im wyjazdy, uposażenie finansowe, ale też wyjazdy na różne szkolenia liderskie. No i gdy oni już te szkolenia liderskie odbędą, no to też ci, którzy z nimi się tam umawiali, to jakieś liderstwo ewidentnie im gwarantowali. No, jakie to miałoby być przywództwo, w ramach jakich projektów i co miałoby być realizowane pod ich przykrywką, no tego jeszcze nie wiemy, ale wybuchł, można powiedzieć, kolejny skandal, który, jeśli dobrze ja to interpretuję, miał storpedować to porozumienie. Więc wydaje mi się, że no, przynajmniej na razie jest spora szansa, że ono no, nie zostanie podpisane i w ostatecznym rozrachunku nie wejdzie w życie. Co oczywiście nie oznacza, że Bułgaria na przykład nie będzie dalej rozbrajana, dlatego że jeszcze w miniony poniedziałek, co też ujawnili działacze partii Odrodzenie, jakieś rakiety zostały przekazane stronie ukraińskiej. Niestety nie pamiętam w tej chwili modelu, to w zeszłym tygodniu o tym słuchałem i po prostu nie przypominam sobie dokładnie szczegółowych informacji w tej chwili, ale jakieś rakiety, które, żeby można było przekazać, zostały specjalnie rozebrane częściowo i później weszła jakaś komisja do tych składów amunicji, w których one leżały i sporządziła taki protokół, że te rakiety zawierają jakieś defekty techniczne i w związku z tym, że zawierają defekty techniczne, no to właściwie można się ich pozbyć, no ale skoro już mamy się ich pozbywać, no to przecież nie na złom, bo tutaj Ukraina potrzebuje, no to weźmy je, przekażmy. No i tym sposobem ominięto właściwie wszystkie procedury, dlatego że oficjalnie biorąc, no to nie jest żadne przekazanie broni, uzbrojenia czy coś takiego, tylko właściwie złomowanie w tylko takim trochę wyjątkowym trybie, można powiedzieć, niezdatnej do użycia amunicji rakietowej. No i takie rzeczy się zdarzają w Bułgarii cały czas. Cały czas są wymyślane jakieś numery, które mają no właśnie uzasadnić tego rodzaju działanie ze strony Bułgarii. No i odbywa się to oczywiście przy wrzasku i sprzeciwie bardzo często, czy to działaczy Odrodzenia, czy jakiś tam, czy nawet Bułgarskiej Partii Socjalistycznej, albo ewentualnie jakichś no, nieformalnych, mniej lub bardziej formalnych grup obywatelskich. No ale to można sobie krzyczeć, krzyczeć, można sobie nawet protestować, ale w końcu w pewnym momencie trzeba iść do domu. No nikt się tam nie położy przecież pod tymi pojazdami na drodze. O, tu ostatnie pokolenie może by trzeba wezwać, ale nikt się nie przyklei do drogi ani nie położy, bo na drodze, bo nikt przecież nie wie dokładnie, kiedy to się dzieje. Zresztą prawdopodobnie tego rodzaju transport jest obsługiwany przez stronę amerykańską, która w Bułgarii wojskowo jest również bardzo obecna. <laughs> Amerykanie wybudowali sobie przecież nawet lotnisko całe w miejscowości Novi Pazar w Bułgarii, do którego Bułgarzy w ogóle nie mają dostępu. To jest jakaś strefa eksterytorialna w bazie wojskowej oczywiście. No ale dobrze, nie o Bułgarii chciałem teraz mówić, tylko właśnie chciałem takie rozwinięcie tutaj przedłożyć. Jeszcze raz zachęcić tych, którzy nie widzieli poprzedniego odcinka, do ewentualnie jego oglądnięcia. Natomiast teraz czmychnę, jeśli pozwolicie, przez Dunaj do Rumunii, dlatego że po już kilkunastu dniach, od kiedy Sąd Konstytucyjny tamtejszy przeprowadził zamach, który no póki co jest udany, zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. No wiemy już trochę więcej i możemy, jak sądzę, pokusić się o pewne wnioski dotyczące przyczyn tego działania właśnie ze strony rumuńskiego Sądu Konstytucyjnego. W Polsce tym tematem zajmuje się tak zwana, ja to nazywam, prawica ziemkiewiczowska. To znaczy ludzie, którzy mają poglądy jakieś takie pisowsko-konfederackie, no ale są trochę bardziej, powiedzmy, inteligentni niż tam, nie wiem, przeciętny autor, powiedzmy, Gazety Polskiej czy przeciętny prezenter w telewizji Republika. No i oni wysnuli oczywiście takie teorie, z którymi właściwie w pierwszym czytaniu trudno się nie zgodzić, iż chodzi o to, aby tutaj pogrzebać wszelkie szanse populistycznej prawicy, która przecież ma takie samo prawo do uczestnictwa w demokratycznym procesie, jak tam ta cała arystokracja liberalno-chadecko-socjaldemokratyczno jakaś tam. I ja myślę, że to jest prawda, natomiast wydaje mi się, że to jest czynnik jednak wtórny. Fakt jest faktem, Rumunia jest pewnym poligonem, tak samo jak Polska jest pewnym poligonem, jeżeli chodzi o na przykład działania rządu Tuska. No teraz to o tym z Marcinem Romanowskim, co się wyczynia, no to już o tym będziemy rozmawiali przy jakiejś innej okazji. Ale Unia Europejska dała ewidentnie Tuskowi jakieś carte blanche, żeby tutaj zadziałał i no, dostał taką licencję na łamanie wszelkich zasad demokracji, niedemokracji i w ogóle jakieś takie podważanie nawet fundamentów architektury ustrojowej, byle tylko pozałatwiał sprawę, pozamiatał, no i nie udało mu się tego zrobić. Myślę, że Rumunia teraz jest poligonem, no można powiedzieć drugim, takim, gdzie testowane są już ładunki jądrowe. No dlatego, że to, co zrobił Sąd Konstytucyjny w Rumunii, anulując pierwszą turę wyborów prezydenckich, no to jest właśnie bomba atomowa zrzucona na proces wyborczy, zrzucona na proces demokratyczny. Jakkolwiek ja oczywiście nie mam wielkiego szacunku dla tego, co nazywamy mechanizmami tak zwanej, że się tak wyrażę po marksistowsku, demokracji burżuazyjnej, no tyle jednak impuls demokratyczny jest w jakimś sensie, jedyny zresztą, jakim są wybory w tejże burżuazyjnej demokracji, no jest zjawiskiem, które należy szanować i które coś tam jednak mówi o tym, co myślą społeczeństwa, czy przynajmniej ta część opinii publicznej, która decyduje się na wzięcie udziału w tych wyborach. No i jakie mechanizmy wzajemnie sobie przeciwdziałające w tych społeczeństwach i w tych systemach politycznych funkcjonują. Więc jest to cenna, ważna informacja. No i też jest to jednak jakiś mechanizm wpływu przez opinię publiczną, czy przez lud pracujący miast i wsi na to, w jaki sposób proces wewnątrzpolityczny i tym samym reprezentacja międzynarodowa tegoż przebiega. No i tutaj Rumuni wszystkich zaskoczyli, ponieważ wskazali kandydata, który ja muszę powiedzieć tak od siebie, może kiedyś to rozwinę, no teraz nie ma na to czasu, <laughs> ale uważam, że koleś jest wariatem generalnie, natomiast z pewnością zasługiwał na to, aby zostać wybranym i z pewnością zasługiwał na to, aby jego postawa, która jest jednoznacznie antywojenna, była reprezentowana w rumuńskiej polityce, dlatego że Rumuni po prostu masowo na niego zagłosowali, nie dlatego, że właśnie jest wariatem i tam uważa, ma jakieś takie teorie o wodzie w plastiku, która tam wyczynia ludziom jakąś straszliwą krzywdę, którą można porównać z demonicznymi siłami czy coś podobnego, bo on naprawdę ma takie szurystowskie różne zajazdy. I nie ze względu na to on zdobył tę popularność, tylko ze względu na to, że był człowiekiem jedynym, który aktywnie i w sposób jasny, otwarty, jednoznaczny reprezentował nurt, który jest dokładnie rozbieżny z tym, co bulgocze w rumuńskim głównym rynsztoku. A tam jest gorzej niż w Polsce. No i został ze względu na to wybrany. No a skoro został wybrany, no to cóż, no okazało się, no, odwołując się do słynnej frazy, chyba marszałek Witek wypowiedziała, musimy anulować, bo przegramy. <laughs> I tu w tym sensie ci ziemkiewiczowcy mają rację. Tak, no oni nie chcieli przegrać, zależało im na tym, aby ta hegemonia została utrzymana, ale wydaje mi się, że brakuje tutaj bardzo ważnego innego elementu. Mianowicie kwestii natowskiej. Dlatego, że Sąd Konstytucyjny w Rumunii, który zajmuje się uznawaniem wyborów, to znaczy stwierdzaniem ich ważności, tak należy powiedzieć, albo ewentualnie nieważności, czyli ich anulowaniem, Na początku nie zauważył żadnych problemów. Dopiero gdy prawdopodobnie ktoś, nie wiem, czy w Departamencie Stanu, czy może w ambasadzie amerykańskiej w Rumunii, no, czy gdzieś tam w takiej instytucji, która jednak o czymś decyduje, zorientował się, że tutaj jest grane coś zupełnie nie według scenariusza, to nie wiem, czy zadzwonił, czy nie wiem, nadał telegram, <laughs> czy telepatycznie się z kimś skomunikował w Rumunii. No, są takie twierdzenia, nieudowodnione cały czas, iż jakiś samolot przyleciał do Rumunii amerykański, no i tam są nawet wskazywane jakieś trajektorie tego lotu i o której on tam wylądował. Spekulacje, kto mógł w tym samolocie być. Nie wiem, to zresztą, słuchajcie, nie ma znaczenia, czy autobusem przyjechał, czy się teleportował, czy helikopterem, czy samolotem. Ważne, że ktoś się w pewnym momencie zorientował, że coś tu idzie bardzo poważnie nie tak. No i wtedy zaczęło się, oczywiście, tak sobie wyobrażam, nerwowe gulgotanie, że coś tutaj trzeba z tym szybko zrobić. I jedyny instrument, po który dało się sięgnąć, to właśnie powtórna decyzja Sądu Konstytucyjnego, która tym razem była <laughs> dokładnie odwrotna do tej, która wcześniej właśnie została podjęta. No i wybory zostały anulowane. I wydaje mi się, że strona amerykańska nie zrobiła tego, czy tam strona natowska, nie zrobiła tego ze względu na eksperyment, który chciała przeprowadzić. Raczej się na ten eksperyment zdecydowała właśnie ze względu na kwestie ukraińskie i kwestie związane z wojną. I nawet nie jestem pewien, czy ktoś miał takie przeświadczenie, iż Călin Georgescu tutaj wysadzi w powietrze całą politykę zagraniczną Rumunii, ale zaistniało według mnie, i to oczywiście nie jest zdanie wyłącznie moje, no to jest co najmniej kilku analityków, którzy podobnie sądzą, że NATO ma taki coraz bardziej nabierający realnych kształtów pomysł, aby na Ukrainie pojawiły się jakieś wojskowe kontyngenty. Wszystko jedno, czy one byłyby oficjalnie natowskie, czy nieoficjalnie natowskie, ale złożone z żołnierzy krajów NATO. I wówczas Rumunia, jakkolwiek może nie jest aż tak strategicznym hubem w tym sensie transportowo-logistycznym, jakim jest Polska, ale jednak jest druga co do ważności z pewnością. I też ma właśnie wyjście na Morze Czarne, łatwiejszy dostęp, można powiedzieć, do tych okolic Odessy, Nikolajewa i tak dalej. Natomiast jest niesamowicie ważna i być może Georgescu tak oceniono, byłby w stanie zagrozić płynnej realizacji takiego transferu właśnie wojsk i uzbrojenia natowskiego na Ukrainę. Tymczasem dokładnie ten plan, taki powiedzmy plan pokojowy, na który NATO ewentualnie mogłoby się zgodzić, czyli jakiś rodzaj zamrożenia konfliktu i obsadzenia tej części Ukrainy, która nie zostanie zajęta, czy w tej chwili nie jest jeszcze kontrolowana przez wojska rosyjskie, no że to jest taki no, najlepszy z najgorszych scenariuszy, na które oni mogą sobie pozwolić. I sądzę, że nie mogli tolerować nawet najmniejszego jakiegoś, najmniejszej przeszkody, jeżeli chodzi o płynność realizacji tego scenariusza, gdyż prawdopodobnie, gdyby właśnie jakaś przeszkoda wystąpiła, to mogłaby ona zostać wyzyskana na przykład przez stronę rosyjską do zdobycia jednak jakiejś strategicznej, militarnej przewagi i nie wiem, zablokowania tego transportu, utrudnienia tego transportu, zablokowania jakichś ścieżek dostępu do tych miejsc, w których ewentualnie takie kontyngenty wojsk NATO miałyby zostać rozlokowane. Oczywiście tego nie wiem, to jest w tej chwili w sferze spekulacji wyłącznie, jednak według mnie po tych no, dobrych już kilkunastu dniach, od kiedy ten eksces w Rumunii się wydarzył, możemy sobie otwarcie powiedzieć, że chodzi o to, aby NATO miało po prostu więcej czasu i więcej przestrzeni do chwili, w której no, ten właśnie potencjalny plan, na którego realizację nawet po objęciu prezydentury przez Trumpa bardzo liczy ten amerykański konglomerat, powiedzmy, który jest odpowiedzialny za realizację tej polityki, której no właśnie efektem jest między innymi wojna rosyjsko-ukraińska, czy tam wojna na Ukrainie po prostu między Rosją a NATO, że no tak, że to właśnie jest cel, że to o to chodzi. I dlatego odpalono właśnie tę bombę atomową, ponieważ gdyby tego nie zrobiono, to niewykluczone, że nawet realizacja tego, moim zdaniem i tak na dłuższą metę, na dłuższą czy na krótszą, no to się okaże, i tak nierealnego pomysłu zostałaby zablokowana lub przynajmniej no, zostałaby, jego prawdopodobieństwo zostałoby bardzo poważnie podważone. I teraz poczekamy do stycznia. Wówczas mamy kolejną... Wówczas zapada ten termin, w którym trzeba rozpisać nową turę, znaczy po raz kolejny trzeba rozpisać po prostu pierwszą turę wyborów prezydenckich. Nie ma jeszcze decyzji dotyczącej tego, czy Călin Georgescu może w tych wyborach uczestniczyć.
A 20 stycznia Donald Trump obejmuje, przynajmniej tak powinno się wydarzyć, zgodnie z przepisami, Urząd Prezydenta Stanów Zjednoczonych. I jest niemal pewne, że no dobrze, to <laughs> wybory oczywiście wyborami, to jeszcze głosy trzeba policzyć, jeszcze będzie kolejna możliwość stwierdzenia ważności tych wyborów i będzie też moment, będzie też taki czas, taki bufor, w którym ocenić będzie można reakcje społeczne, no, które będą z pewnością nieco wyciszone chociażby przez <laughs> fakt, iż mamy okres świąteczny. No ale wszystko się okaże. W każdym razie ja stawiam taką właśnie tezę, że NATO kupiło sobie w ten sposób, jakkolwiek brutalnie, to znaczy właśnie zrzucając ładunek jądrowy na rumuńskie wybory, trochę czasu, licząc na to, że uda się ziścić ten, jak już powiedziałem, najlepszy z najgorszych dla nich scenariuszy na Ukrainie.